Widzowie, to jest gra, której nikt się nie spodziewał. W sensie, mega wam się spodobały ostatnio gierki z taką chilloutową ekipą właśnie, gdzie mamy Jacoba, Lurę, Beznikosa, Rogala i tak dalej. W ogóle gierki z Rogalikiem, to jest totalny mem. Także stwierdziłem, że dzisiaj zagramy sobie ekskluzyw, moi drodzy. Ekskluzyw tylko i wyłącznie na YouTubie, ponieważ nie mam aktualnie streama na Twitchu, ale na Twitcha możecie też wbić w ogóle teraz ostatnio była leciutka przerwa. E, dziś, w, dzisiaj, w momencie kiedy to oglądacie ten film, to gdzieś w okolicach poranka, do dzisiaj, dzisiaj o godzinie szesnastej będę jak coś e, robił wyjaśnienie tego wszystkiego, co się tam działo przez ostatni tydzień. Jakby ktoś chciał zobaczyć sobie, to zapraszam bardzo gorąco. E, mamy Smalczyka, Kiśla, Beznikosa. W ogóle dziwnie mi się gada do samego siebie grając w Amonga. W sensie to jest trochę creepy. Tu mamy Lur i Sonię. Ja sobie stąd pójdę. Okej, i Lurę i Sonia sobie poszły. E, więc jest jak jest. W ogóle nie grałem w Amonga bardzo długo, więc jestem totalnie, ale to totalnie nierozgrzany. E, I mega, ale to mega w ogóle zastanawia mnie, jaki to będzie performance. Performance? No jak generalnie będę grał po takim czasie nie grania w Amonga, bo legitnie nie grałem ponad tydzień. E, stwierdziłem, że w sumie nagram sobie jakieś fajne gierki dla was właśnie na drugi kanał, żeby coś było, żeby, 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 by, żebyście mieli co oglądać, bo ostatnio krucho z filmami. No i tak oto, moi drodzy, właśnie się znalazłem. Biorąc pod uwagę, że niestety nie mam co do kogo mówić, bo legitnie nie mogę spojrzeć na czat. Smalczyk tutaj garduje, wszystko spoko, bo serio czat, nie mogę spojrzeć na czat. E, bo <laughs> nie, nie mam czatu, więc legitnie w tym momencie jedyne co mi pozostaje to, to właśnie Rogal, tam jeszcze jest trochę pomarańczowy. E, ja idę do góry, I don't give a fuck co tam się dzieje, bo tak zostało naprawione bardzo dokładnie tak. E, zróbmy sobie raz zadań po prostu, mamy na razie jedną osobę martwą. E, nie wiem, czy ktoś się ruszył z tego tego, tu jest Lure, tu jest Matek, tu jest Rogal, Beznikos idzie, Lure idzie, Beznikos też idzie, Lure coś tutaj, um, jeden, dwa, nie no, cztery sekundy. Nie wiem, dziwne, to tak ludzie sobie wchodzą, wychodzą obok siebie, to jest też, ej. Wszyscy chyba żyją na razie, Beznikos wchodzi do Medbaya, Beznikos wychodzi z Medbaya. Okej. Okej. Trochę to stinky, szczerze. Sonia stoi, Smalczyk stoi. Co tu się dzieje w ogóle? Hmm. Mam mindfucka, widzowie, bo legitnie tyle rzeczy się tu dzieje. Okej, mamy jedno ciało w końcu, wszystkie zadania porobione.
No w końcu!
Dzień dobry.
Okej.
Okay. Kto zreportował? A, okej, dobra.
No hej, hej.
Yy, dobrze. Ty chcesz przeprowadzić, Matek?
Wiesz co, może możemy hmm. wspólnie. Rogaliczku, powiedz ty mi, z której strony przybiegałeś do tego elektryka?
Uuu.
Z prawej, z prawej, byczku. Ja, ja jak coś mogłem, mój ruchy mogły być z T, bo ja dopiero przyszedłem do domu i w sekundę wszystko musiałem ogarnąć, więc...
Ja, ja też, ja też miałem ruchy.
Sekundę wszystko musiałem ogarnąć.
Dopiero przyszedłem z prawej strony, ze storage'a przyszedłem do elektryka.
No to wiesz, że skoro tak się ogarniałeś, Rogal, to by się zgadzało, bo pół rundy awkowałeś.
jest...
No tak, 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 tak. No ja stałem na awku, nawet w kafeterii chwilę.
Hmm.
No to akurat prawda.
Kurczę, no ciałko jest na, na wejściu do elektryka.
Więc-
Znaczy,
Tak.
No Nexe na kamerach był.
powiem tak, byłem na kamerach, ale sytuacja jest taka, że generalnie każdy w tej rundzie miał movement z dupy.
Tak, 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 tak.
sensie- Y, Sonia z Rogalem na przykład sobie stali teraz przy kamerkach na Medbayu i tańczyli, no nie wiem.
Ja właśnie tak mówię, co jest grane, nie?
<laughs> Co jest?
No serio, no było tańczone, to dla mnie to jest w ogóle...
Mogło tak być, mogło tak być.
Ja takie, generalnie, <laughs> generalnie jedynym podejrzeniem, jakie ja miałem w tej rundzie, to była Lure tym movementem swoim dziwnym, ale ona nie żyje.
Ja tam kabelki robiłem.
E, więc jak nie wiadomo kogo strzelić, to ja bym tak taktycznie Rogala zwotował.
Nie, ale tak jeżeli Rogal był na A F K, a był, a był na, a jest tym, a jest y, impostorem, to by miało sens, bo jest tylko jeden frag. W ogóle Nexus jest dwóch impostorów ustawionych, co nie?
Tak, jest dwóch, no ale no nie mamy dowodów, to nie ma sensu.
Okej.
No i mo- no.
W sensie niby tak, ale
W sensie mo można memowo, inaczej, no chyba że ktoś ma coś do dodania, no ale i można zwotować Rogala dla mema albo no.
A kto wchodził jako ostatni do elektryka?
No właśnie, czekaj, czekaj.
Nie, Dla mema, no, przepraszam.
Bo mi się wydaje, że to nie może być.
Rogal, ale będziesz... Będziesz miał więcej czasu, ogarniesz sobie coś tam, nie?
Nie no. Nie no, ale tak, ale tak szczerze to...
Nie no dobra, ale tak to, to, to be honest, to no jak chcecie, nie?
To be honest, to został mi jeden task do zrobienia i
Ale-
Mi też.
strzelam, że mamy podobnie, więc ta gra jest w tym momencie już z instant wygrana, chyba że impostor ruszy dupę, więc generalnie good
Mi chyba wszystkie.
Jacob, Jacob, ale gdzie ty biegałeś całą rundę?
luck.
Bo ja cię nie minąłem, bo całą mapę stary obiegłem dookoła.
Byczku, ja zrobiłem cztery, ja zrobiłem cztery kółka po mapie ogólnie, bo ja tylko biegałem, bo W trzymałem, żeby mnie nic nie zabiło, a
No to-
Ale że dwie
musiałem jedną rzecz ogarnąć. No bo, bo Matek, bo on był
Skipałem!
Boże, ja mam jakoś tak głośno Discorda.
To byłem ja.
Nie wiem, dla mnie Rogal, czat, to jest po prostu cudowna istota ludzka, <laughs> która nie zasługuje na egzystowanie w naszym świecie.
Nie no, bez
Serio, czat. Taktyczne wołty Rogala, dobra. Powinienem tego questa włączyć pięć lat temu, no ale tego teraz nie zrobiłem, więc tego dokończę w następnej rundzie. E, No co ja mogę zrobić? No w sensie admin pan raczej mi za dużo nie powie. E, Nie mamy żadnych podejrzanych praktycznie. Tutaj Sonia znowu dziwnie biega, ja się jej boję. No ale na razie na spokojnie. Tutaj jest Smalczyk, Smalczyk chilluje, jest Jacob, jest Kiślu. Dobra. Chodźmy sobie, moi drodzy, na admin panel. Może stamtąd coś wyciągniemy. Okej.
Siema.
No i postarał się ten impostor.
Ale to bardzo szybko. O Matka, który...
Jeden frag, Pog.
Ważne, ważne, Matek podejrzewał Rogalika w tamtej gierce. Ważne.
Dobra, gdzie jest...
Ciało, cia, ciało jest na dole, to są... Nie, shieldsy są na górze i na dole jest taki skrajny prawy róg.
Mm.
Przepraszam, no, jestem jeszcze zamulony.
Shieldsy właśnie.
Shieldsy.
Shieldsy.
Shieldsy, okej, a na górze to są weaponsy, okej, no to w shieldsach.
Tak.
Ciało w shieldsach.
To tego fraga na pewno nie zrobiła Sonia, aczkolwiek mi się wydaje, że Sonia chce mnie zabić.
Nie Smalczyk.
Tak.
Nie
Kuba też był po lewej.
Oj, nie, nie.
Ibron, Ibron, Rogal, nie, nie, nie. Kto to był jeszcze?
Wydaje mi się, że Jacob też tego nie zrobił, bo właśnie wbiegał do
Momo, uspokój się.
Kuba był po lewej.
elektryka.
to go mogę
Mogę pograć z
No.
potwierdzić.
kolegami, Momo?
Tak samo
Tak, tak, tak.
Czat,
Ja się właśnie z Jacobem
Sonie
jestem simpem Sasza i
mijałem.
i, i,
Znaczy tak,
się to
i Nexe.
Sonia, Smalczyk, Nexe i ja jesteśmy totalnie clear z tego fraga.
czeka na mnie. I mówię czat w ogóle, no. Fakty.
Kiślu?
No tak, tak.
Ja byłem z
A gdzie, a gdzie byłeś bez niej?
Ja zrobię.
Ibronem i Beznikosem.
Gdzie ty byłeś bez niej?
Mm, ja właśnie skończyłem...
A, on był za Ibronem i Beznikosem, to wszystko wiemy, tak?
Gryzie mi teraz butelki.
Nie, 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 ja, ja, ja właśnie skończyłem w elektryk...
Wspaniały pies.
z elektrykiem, nie?
Nie, poczekaj, poczekaj, bo to jest nieprawda.
Jak? Za elektrykiem skończyłem, biegłem w stronę Lower Engine'a.
Ale by- ale by-
Z admina.
A kto biegł z tobą bez Nikos?
No Jacoba miałem, Jacob biegał do elektryka właśnie przecież.
Mm. Momo, co ty robisz?
Hmm.
Ja i Abram widzieliśmy bez Nikosa.
Ja widziałem ja widziałem, ja widziałem, ja widziałem wcześniej Kiśla w nawigacji i Ibrona.
Ale Kiślu, Kiślu i Ebron, wy mnie widzieliście w adminie, a ja stwierdziłem, że nie będziemy stali w czterech na panelu, bo jest tu za niebezpiecznie i idę na
No tak.
No dobra, czyli jest to jedyna możliwość, że Beznikos zabił lub Rogalik, a Rogalikowi mat...
kamery.
Znaczy, y, Matek...
Nie, jeszcze jest Kiślu, poczekaj, Kubuś.
Ro, Rogalik śmierdział Matkowi wcześniej.
Poczekaj, jeszcze jest Kiślu.
No ale Kiślu był za Ibronem, tak?
A Kiślu, skąd, do, do, dokąd przybiegł,
Abronem, tak. Tak.
No ale ten wołt Rogala nie był totalnie z dupy.
skąd? Ja, czekaj, czekaj. Czekaj, Kiślu, Kiślu,
No tak.
Nie no, nie był, nie był z dupy, nie był z dupy, bo Ma- Matek o tym mówił i my go chyba mieliśmy jako ostatniego, który biegał do elektryka w tamtej rundzie.
jak? Czekaj, czekaj, czekajcie, czekajcie. Kiślu, skąd przybiegłeś do admina teraz? Bo na pewno z dołu, ale czy z elektryka, czy z
Mm, byłem w,
Był, był w
Shieldsów?
w nawigacji byłem.
nawigacji Kiślu na samym początku rundy z yy,
Tak.
Z Rebem.
No i, no i zszedłeś na dół,
Ibronem.
Nie, kafeterii, do kafeterii
zabiłeś i przybiegłeś do admina.
Nie, szliśmy od w górę.
pobiegłem. Do kafeterii wróciłem.
Ale ty, Ebron, przysz...
Kafeterii.
ale ty, Ebron,
Momo!
Ibron, nie byłeś w
Co ona robi w
przyszedłeś sam.
nawigacji w tej rundzie, tak?
ogóle?
Tak, tak mówisz, że nie byłeś w nawigacji w tej rundzie.
Byłem, mówię, że byłem.
No właśnie.
Były, byli, ale przyszli od góry, tak?
Ja bym skipnął, bo zostało
Skip na osiem, róbcie
Możemy skipnąć, możemy
bardzo mało
zadania.
skipnąć, ale strasznie Rogal stinky, nie?
tasków, gdzieś win. Tak.
No i bez niej ewentualnie mógł jeszcze zabić.
No to mówiłem, wywołtujmy jego rundę temu, to nie.
<laughs> Nie no, no kto na mnie wołtuje, no
No mówił, mówił.
Ja, ja zwołtowałem.
Nie da się słuchać.
To z miłości, Rogal. To totalnej, z totalnej miłości, dobra. No to co, ja kończę zdania w tym momencie, ja już chilluję w tym momencie bombę, no nie wiem, co to jest za runda w ogóle, co jest grane, no dobra, no to pyk, robimy zadanie, no i ja mam już thank you so much for zadania. E, kto tutaj jest? Tu jest Beznikos. <clears throat> No czyli co, Rogal śmierdzi. Czyli nawet jak blefuję, to mówię prawdę. Dwie osoby w komsach, jedna osoba w komsach, dwie osoby w shieldsach, trzy osoby w shieldsach i mamy ciało.
Otyk.
Dobra, Kiślu na moich oczach zabija.
Potwierdziło.
Kiślu na moich oczach zabija, dobra.
Nie, pot... potwierdza się wszystko, że to Rogal.
Nie, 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 nie.
Pytanie mam, pytanie mam.
Nie, Kiślu na moich oczach Jacoba
Nie.
Ma, pyta,
zabija.
Cichutko, czekajcie, czekajcie.
py, pytanie mam. Czy miejsce tego y, fraga było w kom...
W Shieldsach.
Nie, y, w shieldsach, w shieldsach, tak, dobra. To, się, to by się
Tak.
Tak.
zgadzało.
Byłem, sprawdzałem, poczekaj, poczekaj, Nexe.
Tam były trzy osoby.
Sprawdzałem Jacoba, bo, bo ja mam wszystkie taski pokończone i stwierdziłem, że biegam z Jacobem.
Co to w ogóle jest? O nie, widzowie, przepraszam was!
I on sobie wbiegł do nawigacji robić taska, podbiegł Rogal, który najpierw się ruszył, stojąc przy niby uploadzie.
Donaty się zresetowały. O nie, mam nadzieję, że tego nie widać długo, dobra, zacznę na O B S-a. Oh shit.
Później jak z Jacobem wybiegłem, pobiegł za nim do Shieldsów, ja obserwowałem Jacoba cały czas, czy nic mu nie jest.
Sorka.
Rogal y, killnął go na moich oczach i zrobił selfa. Trzeci raz zgłasza ciało, plus y, jest trzeci raz Stinky, nie?
Tak, tak, nie, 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 nie zgłaszam trzeci raz ciała, to jest nieprawda, Kiślu.
Drugi raz akurat.
Drugi.
Drugi raz
Drugi raz.
No dobra, no to tam drugi.
zgłosiłem ciało, pierwszego ciała ja nie zgłosiłem, a po drugie to, <laughs> to jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Ale...
Teraz to możemy sobie gadać, to jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, więc jak chcecie, jak chcecie, bo byłem podejrzany, to strajdujcie mnie, ja jestem w stanie się strajdować, możecie mnie głosować, ja głosuję na Kiśla,
No to ja mówię, że... Dobra, dobra, możemy.
No nie no, to...
Poczekajcie,
co zrobić. To jest
Czekajcie,
poczekajcie, według mnie nie ma
pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
czekajcie.
sensu, bo zostało dosłownie dwa taski, trzy do skończenia, a to jest risky.
No tak, a jak wyrzucimy...
Kuba, jak zadania?
A, Kuba nie żyje, nieważne.
Jacob leży. No właśnie.
No ja nie żyję, no!
Zabił na moich oczach. Więc co to jest, to jest, to jest do skipowania.
To znaczy wiesz, Nexe, Nexe są ogólnie...
Znaczy, ja ci powiem, jak ja to widzę, no.
Słuchajcie, dwie, dwie opcje, albo Kiślu, albo Rogal, no taka sprawa. Jeden z nich jest impostorem,
Nie no, wiesz, no...
Dobra.
plus jeszcze albo Smalczyk, Abron, albo Sonia.
To, to jest...
No bo ja z
Dobra, no ja powiem,
No tak,
Nexe teraz wyjdę
jak ja to widzę. W
tylko właśnie to
clear.
sensie...
jest właśnie...
Yy, zadania są prawie porobione. Rogal był podejrzany rundę temu. No z siedmiu się zazwyczaj skipuje.
Tak, ale wiesz, to jest wykorzystywanie podejrzania z poprzednich rund. To...
No to chyba na tym to polega ta gra!
Ale ty zabiłeś więc to nie jest podejrzane.
No, no, no tak, ja wiem, że na tym to polega, tylko że po pierwsze rzuciłeś oskarżenie debilne w moją stronę w pierwszej rundzie, które totalnie nie było poparte żadnym dowodem.
Ale to ja, ale ja, Jezu, ja nie, ja nie piję do tego oskarżenia, to było dla mema, ale teraz chyba rundę temu byłeś podejrzewany z self-reportem z dupy, więc yy, na siedmiu
Okej, okej,
Za mną
się...
dobra, zgadzam się, zgadzam
biegali, to mogą mi zaufać.
Na sie... Dobra, to powiem tak, na siedmiu się zazwyczaj nie skipuje, ale niech każdy zagłosuje według własnego sumienia, ja właśnie to zrobiłem.
się, zgadzam się, zgadzam się. <laughs>
No i nikt Rogala <laughs> niestety nie zwołtował, no jest jak jest. Jest jak jest. Drugi impostor w ogóle awczy. Najprawdopodobniej strzelam, że Rogalik jest jednym. Tutaj dałem mu jeszcze w tym momencie, wiecie, szansę na popis tak zwany. Ja zadanie już mam zrobione, więc dla mnie to jest, wiecie. Dla mnie to już jest totalnie whatever. No tylko w tym momencie trzeba... W tym momencie trzeba, wiecie, trzeba... W tym, no tutaj, tu nie ma dwóch impostorów, bo jest Kiślu i Rogal, no oboje nie są raczej. Wszystko jest na kamerach, ja się oddalam od Rogala, żeby tutaj Kiślu był jakąś moją zasłoną dymną, Sonia. Okej. Dobra, drzwi zamknięte. Hmm, co tu się wyprawia w ogóle? Dobra, ja mam pomysł. Bo to jest otwarte, oni są jeszcze zblokowani i ktoś ze mną jest na kamerach. Czyli, ale ktoś wyłączył ko... Oj, byczku, tu legitnie nie było szansy, żeby on się dostał w tym momencie do mnie. Dobra, proszę o to naprawić. <clears throat> Siema, Rogal, ja mam pytanie.
No.
Chciałbyś mi wytłumaczyć, co robiłeś na kamerach teraz?
Ej, dobra, te, ale teraz, no, w sumie my jesteśmy w
Ale
Kto, kto, kto,
czwórkę.
co, co miałem robić na kamerach? Teraz, teraz byłem w kamerach i poszedłem naprawiać komsy, bo były zblokowane.
kto patrzył kamery?
No Rogal to musiał być, bo jestem z Kiślem, Sonią i z Abronem w komsach właśnie stoimy, wiesz?
Ale, ale nie, nie, kamery cały czas się świeciły, cały czas.
No ja patrzyłem przecież kamery.
Kamery, kamery patrzył Smalczyk i odkroił go Rogal albo Nexa, że Nexa był clear w poprzednich, a Rogal był stinky cheese.
Nie, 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 nie. Ja właśnie, ja właśnie, ja właśnie nikogo nie od...
Nie no.
Ja, ja właśnie nikogo nie odkryłem, właśnie to mnie zdziwiło, bo ja wszedłem na te kamery i generalnie
No mówię.
Aha.
sytuacja była taka, że Rogal z tych kamer wybiegał i ja stwierdziłem, dobra, mam to w dupie, idę kliknąć przycisk, bo to legitnie nie ma możliwości, żeby Rogal zamknięty w storage'u nagle mi wybiegał z kamer w momencie, kiedy, <laughs> kiedy go tam widziałem jeszcze.
No właśnie, no. Ale ja, ale ja nie byłem zamknięty w storage'u Nexe, co ty gadasz?
Rundę temu na moich oczach zabił, no.
Nie był, nie byłeś... To, to kto był...
To jest do rozkminiania.
Nie, ja, ja, ja byłem z Sonią, ja byłem z Sonią i Abronem zamknięci,
Nie, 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 to jest nieprawda, to jest nieprawda, ja nie byłem zamknięty.
A, okej, czyli on nie był zamknięty.
zamknięci w storage'u. A ty
Nie, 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 ja nie byłem.
No dobra, Rogal, no dobra, Rogal, no ale w takim razie, no to nawet drogą dedukcji, oni byli zamknięci, Smalczyk patrzył kamery, <laughs> Smalczyk nie żyje, no więc no co mogę powiedzieć.
byłeś z Kiślem u góry.
No.
Dobra, ja powiem tak, no. Na siebie głosuję, tak?
No.
Prosta piłka.
Dobrze.
No bo i tak już jest R I P, ale grajcie.
Już jest R I P.
No to chyba win.
No właśnie nie do końca win, bo zostało pięć osób. I teraz mamy potężny problem, bo ja zadanie mam już zrobione. Ja nie wiem, kto jest drugim. Ja nie wiem, kto jest drugim. Ja jakbym miał obstawiać kogoś jako drugiego impostora, wstawiłbym Sonię.
Dobra, nie, nie gram. Nie.
To był drugim.
Ja, ja nie mogłem nikogo zabić.
Ibron!
Ej, ja potrzebuję sekundy, ja potrzebuję sekundy i jestem. Za chwilę wracam.
Jak mogę grać? Powiedz.
Znaczy tutaj będę cały czas.
<laughs> Jak mogę grać?
Nie no.
No jak grać tą grę?
Jak, jak mogę grać, skoro stoję A F K, stoję A F K, trzydzieści sekund jeszcze nikt nie jest zabity. No, nie wiem w ogóle, że jestem impostorem, jak mogę grać z typem, który chodzi cały czas za rączkę z pięcioma typami i nic nie robi w całej grze, no.
No człowieku, nie, zaraz go wyzywam.
Ibron, zabiłeś kogoś?
It's only a game, why you have to be mad?
Spokojnie, spokojnie.
No tak, ja chciałem zabić, ale nie mogłem.
Ej, ej,
Stiltowo.
Ej, robił alibi.
Rogal, nie było źle, było dobrze. Następnym razem będzie lepiej.
Tak, no jak... Nie, no się słuchaj, no stary, nie.
A ja w ogóle ten Nexe wbiegłeś jakoś daleko w te kamery, bo moje
Nie, nie, biega, nie, nie wbiegałem w ogóle, ale jak zobaczyłem, zobaczyłem go
Właśnie...
Aha,
wybiegającego okay. i wiedziałem, że to nie jest możliwe, bo ktoś patrzył do kamery, to stwierdziłem,
Dałeś...
Właśnie...
siema, uciekam od niego, idę zrobić przycisk, bo wiedziałem, że zwentował.
A to... Czekaj, Rogal, ty zrobiłeś wszystkie kille?
Sprawdziłeś te kamery.
Tak,
Ja nie, ja nie zwentowałem.
Ja.
Nie?
Rogalik co w każdej rundzie raportuje ciało, jest cały czas podejrzany.
Rogal wszystkie killi.
Bez...
On zabijał od razu, nawet nie dał mi zabić kogoś.
Jeszcze biednego Rafałka się robi.
Powie, że gówno zabić cię.
Dobra widzowie, a więc w tym materiale to było na tyle. Rogalik chyba ewidentnie ma dość po tej grze. Pierwsza gra w ogóle dzisiaj chillerska. Także moi drodzy, e, ode mnie na sam koniec. Wracamy do regularnego życia w internecie. E, ja byłem Nexe, wy byliście wy. Zapraszam na Twitcha. Dzisiaj o godzinie szesnastej ważne informacje. E, I będę tam wypowiadał się na temat tego, czemu mnie nie było i w ogóle wszystko będę mówił, także zapraszam, bijcie sobie, posłuchajcie, bo, bo, bo mam kilka rzeczy ważnych do powiedzenia. E, I co jeszcze mogę powiedzieć? Pamiętajcie, że jesteście niesamowici i że was uwielbiam i, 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 i dziękuję bardzo, że jesteście i oglądacie, bo naprawdę to bardzo miłe, że tyle ludzi śledzi nawet ten kanał, na który to wrzucam, czyli też Nexe. E, kocham was, dziękuję, że oglądacie jeszcze raz. E, I widzimy się w następnym, czyli jutro o godzinie pewnie około dziesiątej. E, I na Twitchu się widzimy codziennie od dzisiaj, także moi drodzy, ja kończę. Trzymajcie się, pa pa!